Serwus, Bier, liebe Freude, cześć przyjaciele. Witam Was w kolejnym odcinku. Na początku chciałem Was przeprosić za taką długą przerwę, ale było to spowodowane i urlopami, i moim wypadkiem za granicą samochodowym, różnymi takimi czynnikami pozapiwnymi, więc trochę się te odcinki odwlekły. Piwa mam bardzo dużo, wręcz rekordowe ilości, więc myślę, że przez całą jesień Wam będę przedstawiał fajne piwka. Wszystko takie z górnej półki, żadnych przemysłówek, broń Boże. Tym odcinkiem chciałem Wam dokończyć ten zestaw Oktoberfest. Dzięki Grześkowi z Kalei Polska. Ten zestaw właśnie testuję dla Was. Można go oczywiście kupić w Polsce, jak najbardziej. Na ich stronie wysyłkowo. W tym zestawie było 12 puszek. Właśnie przedstawiłem Wam wcześniej poprzednie i dokończymy sobie tym odcinkiem te piwa, które tam zostały i które miałem dużo, dużo wcześniej planowane odcinek zrobić, no ale już byśmy byli do przodu, no ale niestety takie życie jest, człowiek planuje, a życie inaczej. Przedstawię Wam dzisiaj 4 piwka, oczywiście z Bawarii, dwa z Dolnej Bawarii, jeden ze Szwabii, jeden z Górnej Bawarii, pośrednio, ale to Wam wytłumaczę. Wszystko to są takie browary rodzinne, poza jednym wiekowe browary, chociaż tutaj wiek nie odgrywa takiej roli w przypadku tego Günzburga, bo browar jest bardzo, bardzo dobry. Większość tych piw to są piwa medalowe, na konkursach zdobywają nagrody, więc to nie są to piwa naprawdę takie jakiejś tam lichej jakości. Zaczniemy sobie, oczywiście to są wszystko Festbiery, Märzeny, jak zwał, tak zwał. Zawsze ta granica jest, wiecie, płynna między Festbierem a Märzenem, to nie jest dokładnie jedno i to samo. Märzen jest generalnie warzony, <laughs> był w marcu i przez całe lato w piwnicach był, znaczy no, <clears throat> na jesień był warzony, w marcu był po prostu już gotowy i na lato był przez okres letni sprzedawany. A Festbiery, no można w sumie przez cały rok są festiwale. Pamiętajcie, że w całych Niemczech, Bawarii festyny piwne nie tylko trwają październik, wrzesień, październik, ale są też i majowe, i lipcowe festyny. Tych festynów jest bardzo dużo w ciągu całego roku. Więc no tutaj akurat będę dwa wam takie piwa przedstawię. Zaczniemy sobie od Hohenthannera. Hohenthanner browar, to jest w Landshut, Dolna Bawaria. Rodzinny browar zamkowy. Ta rodzina ma tam też i zamek, dlatego Nazywałem sobie w nazwie, zrobili Schlossbrauerei. Typowy Festbier 13,1 zasypu, 5,6 alkoholu. Jak widzicie w puszkach, ten zestaw jest jeden z niewielu zestawów, gdzie jest w puszkach, ale tu chodziło o to, że ten zestaw był dedykowany generalnie na eksport. Tu w tym przypadku mam do Japonii. Są w krzaczkach puszki fajne. Ktoś zbiera puszki. Chociaż już takich ludzi chyba nie ma. I też nie jestem zadowolony, że z puszek piję te piwo, no ale co zrobić? Dobre piwo, no z puszki się można czasem napić. Byle nie z samej puszki, nie? Bo to już jest przegięcie pała, jak ktoś pije piwo z samej puszki, nie? To już jest totalna abnegacja. Dzisiaj mam szklane, zabytkowe kufle. Trzy są bardzo zabytkowe, trzeci jest już współczesny. No ale tak wam chciałem przedstawić w szkiełku dzisiaj z mojej kolekcji. Zacznijmy sobie od tego. Wszystkie te piwa nie mają podane, jaki jest dokładnie chmiel, ale jak wiecie, no Bawaria to Hallertauery, podstawa. W zapachu słodowe, mało chmielu nie czuć, duża, duża zbożowość. To na pierwszy taki niuch przez pianę. Kolor bardzo ładny, taki ciemne złoto. Super piwko. Bardzo dobre piwo. Widzicie, tutaj połączyli Märzen z Festbierem jako nazwę z piwa, czyli po prostu no, dwa w jednym. Chociaż do końca w dzisiejszych czasach, wiecie, warzyć można piwa cały rok. Nie masz ograniczenia. Kiedyś było przed ponad 100 laty, że nie było pana Linde i jego maszyny chłodniczej, no to po prostu trzeba wierzyć, że to jest rzeczywiście Märzen. Czyli warzone na jesień i leżakowane i sprzedawane później na lato. Chmielu tu mało jest. Jest goryczka oczywiście. W Märzenach ta goryczka to jest rzędu tak 15-20 i więcej nie. Później to już się te piwo robi, zabija ta słodowość. Chyba żeby ktoś zrobił bardzo mocny Festbiera, taki Doppel Festbier, no to już wchodzi w boka, prawda? Między mocnym Festbierem a lekkim bokiem jasnym, no ta różnica się zaciera. Można zrobić oczywiście przecież bardzo mocnego Festbiera, nawet do i 15 zrobić Festbiera, no ale to już będzie prawie już jak taki lightbock.
Bardzo dobre piwo. No, rewelacyjne. Na pewno lepsze niż w Monachium, w tym całym wielkim festiwalu dla turystów, którego ja nie jestem zwolennikiem. Jak wiecie, tego dużego festiwalu. Tam jest może i fajnie, ktoś lubi dużo hałasu, dużo ludzi naraz z różnych stron świata, ludzi z Japonii, tam bardzo dużo ludzi ze Stanów przyjeżdża, z Australii. No ale to wiecie, jak ktoś lubi kosmopolityczne <laughs> towarzystwo, to zapraszam do Monachium. A ktoś lubi takie festyny typowo bawarskie, gdzie nie ma, no są tylko Bawarczycy generalnie i ich rodziny, całe zresztą pokoleniowe, tylko się oni tam bawią, no to takie festyny właśnie ja zawsze bardzo popieram. Tam są tylko takie piwa z mniejszych browarów, nie z tych dużych przemysłowych. Drugie piwo dzisiaj jest browar Regen, JB Falter z Regen. Nie mylić z Falterem, są dwa takie podobne browary, Falter i JB Falter. To jest piwo właśnie Pichelsteiner, czyli to jest piwo na taki festyn, który jest w lipcu. Tam w tym Regen co roku jest nie właśnie we wrześniu, październiku, tylko w lipcu taki festiwal robiony. I oprócz tego klasycznego festbiera, ten browar właśnie waży, tak został zakonfekcjonowany do tego zestawu przez firmę Kalea. Właśnie ciekawe piwko, takie na ten lipcowy festbier. Piwo dosyć mocne, 13,8. No to co wam mówiłem, że już pod bardzo lekkiego boka to będzie podchodziło. 13,8, 5, 5,8 alkoholu. Zobaczcie, przy takim balingu jest 5,8 alkoholu. Gdyby to było piwo przemysłowe przy takim balingu, no to byśmy mieli już ze 7 alkoholu. Co najmniej. Tutaj te piwo nie są tak głęboko odfermentowane i też zacierane są bardziej słodowo. Dosyć jasne piwo. Czy zobaczcie, tu są wszystko na jednym słodzie. Ewentualnie dodawany jest troszeczkę barwiący, ale to bardzo, bardzo, bardzo małych ilościach. Generalnie jest wszystko jednosłodowe piwa lub na pewno nie jakieś monachijskie słody, tylko ewentualnie leciutko barwiące. Tu cała słodycz jest z tego podstawowego słodu. Kolor też bardzo podobny. W zapachu już tutaj też się tak nie dzieje dużo, tak jak tu jest bardziej słodowe te piwo zbożowe. Tu w tym lipcowym festbirze tego zapachu już takiego słodowego nie ma.
Troszkę. Piwo jest delikatniejsze, bardziej słodsze, słodowe. Niby niedużo, prawie baling różnicy, ale czuć to w smaku. Tak, zgadza się. Czuć ten baling więcej, prawie baling więcej. Bardzo fajne piwko, takie no, słodowe, do golony. Te piwa są idealne. Kurczaka, golony, weisswurstu. No super. Bardzo porównywalne piwa. Fajnie, fajnie zestawione są te piwa w tym zestawie. Bo można sobie kupić. Bardzo ładne pudełko. Bardzo mi się, chyba najładniejsze pudełko do tej pory Kalei. Tu macie te wszystkie piwa właśnie pokazane w tym pudełku. O tym drugim wam zaraz trochę powiem. Trzecie piwo, Günzburg, taki browar. To też jest ze Szwabii już. Troszeczkę bardziej na zachód. Szwabia jest od Dolnej Bawarii. Günzburg, taki browar. Też prywatny browar. Tutaj no, to jest generalnie browar, który warzy wajceny, ale dla swoich upamiętnienia założycieli jest jeszcze Helles i Märzen. Ten macie Märzen to jest ta Roza, czyli właścicielka, założycielka tego browaru. Browar nie jest jakiś wiekowy, ale też no, już kilkadziesiąt lat ponad ma, pokoleniowy browar. I właśnie jedna z szefowa, ta główna Roza się nazywa, dla niej utworzono Märcena. Dla męża to był właśnie Helles, już nie pamiętam imię teraz, ale dla właśnie Roza to był ten Märzen Spezial. Lekkie piwo, 5,1 alkoholu, 13 balinga. Więc to piwo powinno być trochę lżejsze. Jak na Festbiera to jest bardzo lekkie piwo. Według oczywiście założeń. Kolor też, zobaczcie, wszystko ma jeden ten sam kolor. No ze szkiełka tak inaczej się pije. Wierzcie mi, że inny smak jest. Zróbcie sobie jakiś eksperyment właśnie z takiego kamionkowego kufla bawarskiego, a szklanego kufla. Zobaczycie, że piwo inaczej smakuje. Które lepsze, nie będę się tu wam wypowiadał. No, po prostu przed wiekami no, pito tylko z porcelanowych, znaczy z takich kamionkowych kufli. Ja uważam, że no, taką czystą ortodoksją jest właśnie picie z kamionek, nie? Szkło było później niż kamionka na pewno w bawarskim wyszynku piwa.
Ale te kufle i tak powiem tutaj około 100 lat. Te dwa przede wszystkim. Ten pierwszy i czwarty to ma około 100 lat. Są bardzo dobre. Zobaczcie, jak kiedyś szkło robiono tak inaczej, te tłoczenia były niż teraz w tych współczesnych. Ten też jest dosyć dawny, przedwojenny kufelek. Bardzo fajny kształt. Wszystko Bawaria oczywiście te kufle. No ale wracając do piwa. Jak ze Szwabii. Tu już czuć trochę chmielu. Jest chmielowe piwo troszkę w stosunku do tamtych z Dolnej Bawarii. No ale tak przypadek, może to nie jest jakaś reguła oczywiście. Lekkie piwo, lżejsze znaczy od tych, ale też słodowe w smaku, też bardzo takie zatarte na słodowo. Można z takiego piwa przecież, wiecie, wyciągnąć i volt więcej alkoholu. No ale to już kwestia zatarcia, wtedy będzie na wytrawnie. Inne przerwy się daje, te cukry niefermentowalne są bardziej rozkładane tam i mniej zostaje ich w piwie gotowym. No bardzo dobre piwo też, wam powiem, wszystkie te trzy piwa dzisiaj są bardzo porównywalne. Mają inne parametry, inne widzicie browary, inne okolice Bawarii, a są bardzo, bardzo podobne i bardzo dobre oczywiście. No, szef, właściciel Kalei właśnie wie, co robi, konfekcjonując te piwa z tych małych browarów. Sam kupił browar Etl, wam to o tym opowiem. Już wam kiedyś przedstawiałem to jedno piwo, ale powiem wam, będę następne odcinki robił właśnie o tym zestawie, który generalnie jest powiązany, no, konfekcjonuje to Kalea, sprzedaje to browar Etl, który należy do Kalei, też właścicielem jest żona szefa Kalei właśnie. Żona jest tak, jest prezesem tego browaru i robią takie zestawy, będę je wam przedstawiał. Niedawno Grzesiek je do oferty sobie rzucił, jeszcze chyba na stronie nie ma. Bardzo fajne zestawy, jak wiecie, Grzesiek też jest myśliwym, jeździ na targi łowieckie tam z tym piwem i oni tak właśnie takie fajne pod łowiectwo, fajne etykiety mają ze zwierzętami, no bardzo, bardzo, chyba najładniejsze niemieckie etykiety w tej chwili bawarskie ma browar Etl, bardzo mi się podobają, lubię tego typu też grafikę, nie jakąś kosmiczną, ale taką tradycyjną grafikę, inną niż grafika staro, taka niemiecka, ale też ładna. Będę wam prezentował w następnych odcinkach te piwa z tego browaru Etl, nie tylko. Tam właśnie ten browar J.B. Falter razem z tym browarem Etl taki właśnie nawiązali współpracę, robią taki projekt z kilkoma browarami i robią takie właśnie Pod tym nazwą Woidlerei takie zestawy. Później wam to opowiem przy następnych odcinkach, o co chodzi. Ten tylko wam wspomnę, że mam już ten zestaw, będę wam go prezentował. Czwarte piwo to też był bardzo, bardzo najstarszy browar. Powiem wam tak, historia tego piwa jest taka. Piwo jest markowane browarem, najstarszym prywatnym browarem w Bawarii z 1190 roku Herrngiersdorfu, ale ponieważ ten browar został już, no, została tylko marka, 10 lat temu została te prawa wykupione jakby przez browar z Ingolstadt, duży browar Herrnbrau, znany browar z Ingolstadt, i on tą markę też właśnie warzy, ale jest to dalej firmowane tym Herrngiesdorfem, tym browarem zamkowym, po prostu dla upamiętnienia nazwy. Wiecie, ludzie, którzy nie pracują w branży piwnej, to w sumie im to tak все равно, egal, jak się ten browar nazywa, tak czy siak, czy śmak, kto warzy te piwo dokładnie. W tej chwili przecież bardzo dużo jest takich na świecie i w Niemczech, i w Polsce piw, że no sami ludzie, przeciętny człowiek nawet nie wie, gdzie te piwo jest warzone, jest tylko marka, powiedzmy, piwa w Polsce szczególnie, przy dużych browarach to ma znaczenie. W Niemczech też tak się robi, w Bawarii też się tak robi. Duże browary wykupują małe browary. Sama nazwa, żeby nie znikła z rynku, bo jest wiekowa na przykład, no, szlachetna nazwa, wiąże się z tradycjami, to tej marki się po prostu nie wygasza, nie umiera, tylko ona po prostu funkcjonuje i jest warzona dalej w innym dużym browarze, nie? Na tych oczywiście przeważnie starych recepturach. Więc tutaj jest taka sytuacja, tak Grantler, jak widzicie, z tym gościem, z tym, nie wiem, z takim myśliwym bawarskim, to już widzieliście tą etykietę już na różnych piwach. No to jest właśnie taka współpraca jakby no Kalei pod kątem warzenia historycznych piw, jeżeli to jest możliwe, pod swoją marką, nie? I ta marka Grantler to już po prostu w kilku piwach występowała w różnych browarach jako marka taka własna Kalei. I często w zestawach jest właśnie te piwo wykorzystane. Ale napijmy się tego piwa. 5,6 alkoholu, 13,2 zasypu, czyli takie pośrednie piwo.
To, że to jest warzone w Ingolstadt, to nie <laughs> znaczy w dużym browarze. No Herrnbrau to jest dosyć duży browar, wierzcie mi, nie jest to mały browar. No ale na pewno nie jest to w tym zestawie jakaś ujma. Herrnbrau nie jest przemysłowym przecież browarem. Broń Boże, od tego się Kalea wystrzega. Może raz tam w jakimś zestawie było z dużego browaru piwo, już nie pamiętam. Ale bardzo, bardzo 99,9% piw to są małe browary. Zobaczcie, kolor jest taki sam jak poprzednie, nawet różne szkło jest, ale to widać, że to jest sam kolor. W zapachu też nie ma słodowości, tak jak w tych poprzednich. Może jak piana wsiądzie, zobaczymy. Zawsze pierwszy niuch przez pianę to tak mniej więcej czego się można spodziewać po piwie. Bardzo słodowe piwo. Słodsze nawet od tych poprzednich, powiem wam szczerze. Zrobiłem sobie taki myk. Ciekawy jestem właśnie takiego efektu. No. Zobaczcie, różnice są. No, są różnice w chmieleniu, w słodowości, w zbożowości, w goryczce, ale to są wszystko w takich wąskich widełkach, że gdy wam te piwa pomieszał, nie bylibyście w stanie, zakleił etykiety, nie bylibyście w stanie tego określić. Po prostu one są wszystkie bardzo dobre. Te niuanse są no, bardzo, bardzo małe. Pijąc na co dzień takie piwo, nie jesteście w stanie tego określić. Nie ma szansy, żebyście to rozróżnili, nie mając tych piw naraz w jednym rzucie. Wszystkie piwa są idealne, naprawdę polecam wam ten zestaw. Jest jeszcze do kupienia. Jak ktoś no, nie miał czasu się zaznajomić, to zapraszam was jeszcze. Wiem, że te zestawy są do kupienia. Jak ktoś chce bardzo, bardzo poznać festbiry, marceny, nie takie przemysłowe, tylko z małych, średnich browarów bawarskich, no to naprawdę to jest idealna, idealna propozycja.
Ja sam tych Märzenów połowę wcześniej nie znałem, powiem wam szczerze, bo też przez te odcinki też poznaję dużo piw. Nie wszystkie wcześniej piłem, na pewno połowy z tych piw tutaj, z tego zestawu wcześniej nie miałem do czynienia. I teraz widzę, jak wyrównana jest w ogóle poziom festbierów. W całej Bawarii, gdziekolwiek pójdziecie, na jakikolwiek wiejski festyn, zawsze będę do końca życia wam to polecał, żebyście tak zrobili kiedyś. Pojechali nie do Monachium, tylko na lokalny festiwal, taki, gdzie cały powiat się bawi, całe rodziny od przedszkola do starości. Całe rodziny piją, no może nie małe dzieci nie piją piwa, ale powiedzmy no już te 18 lat, czy tam 16 jak w Niemczech można te piwo pić, nie opić się, nie walić jakiejś wody, nie walić jakichś bezalkoholowych, broń Boże, piw, teraz taka moda jest wśród młodzieży, jak wiecie, jestem ortodoksą pod względem piwowarstwa bawarskiego. Wiadomo, że każdy browar w Bawarii warzy bezalkoholowe piwa, coraz większa sprzedaż tego jest w Niemczech, w Polsce, na świecie. Stała się taka moda, generacja Z, no teraz nie pije alkoholu w ogóle, zdrowo się odżywia, tylko ćwiczy, no. Ale tę tradycję niestety, no niestety, ktoś musi zachowywać. Na szczęście jest to ustawowo w Bawarii sankcjonowane. Wszystkie browary, całe rolnictwo, leśnictwo, piwowarstwo, wszystko tam jest to ustawowo pielęgnowane, ta tradycja i to póki jest Europa, póki Bawaria istnieje, tego raczej tam nikt nie, to nie zginie. Dlatego ja te piwa kocham też, no raz, że smakują dobrze. Staram się to propagować w Polsce. Bardzo mnie cieszy, jak ktoś w Polsce takie piwa stara się robić. Może, no wiadomo, że mu to nie wyjdzie po pierwszej, drugiej, trzeciej próbie, bo dostęp do drożdży to raz, umiejętności to dwa. Ile ludzi w Polsce skończyło szkołę w Monachium, w Weihenstephanie, no kilka powiedzmy tylko, nie? Polskie piwo, polskie szkolnictwo piwowarskie, no nie jest jeszcze na takim dużym, wysokim poziomie, nigdy nie było i nie będzie, no z racji tego, że Polska nie jest piwnym krajem, prawda? U nas ta rewolucja piwna króciutko się zaznaczyła. Według mnie ona zamiera. Młodzież się naprawdę przerzuca na te bezalkoholowe. Promil może ludzi w Polsce zna się na piwie i zna się na jakichś klasycznych piwach. No, większość wali te piwa koncernowe. Od tego niestety nie uciekniemy. No. Ale jakiś kaganek oświaty Ktoś musi tych bawarskich piw, przynajmniej w Polsce, propagować, nie? Dzięki Pincie Grzegorzowi Zwierzynie, który też takie próby robi, sprzedaje też piwa dobre. Dzięki Grześkowi z Kalei Polska, no to bardzo, bardzo się ucieszyłem, jak kiedyś go poznałem parę lat temu. Uważam go za swego po prostu brata w wierze, <laughs> tak można powiedzieć. Bawarskie piwa, no to do końca życia będę uważał, że są najlepsze na świecie. Nic. Następne odcinki będę wam właśnie zaprezentuję. Powiem wam tak, co mam w planach. W planach mam na pewno przedstawienie wam trochę altów, medalowych zresztą. Lieberca, przywiozłem Lieberca medalowego. Chcę wam go zaprezentować, chociaż wam kiedyś go chyba prezentowałem. Mam, no i piwa oczywiście z Nadrenii. Częściowo. Na pewno zrobię odcinki 3 lub 4 o najlepszym austriackim browarze Hofstättenerze. Dzięki browariatowi w ogóle, który no kiedyś w ogóle tym piwem mnie zafascynował parę lat temu, teraz w tej chwili też ten browar zaimportował. Mam praktycznie no wszystkie piwa, oprócz chyba jednego piwa, mam wszystkie piwa z Hofstättenera. Bardzo ciekawy, najlepszy browar, taki no klasyczny piwa warzyw generalnie, chociaż też trochę kraftowych z Austrii, według mnie oczywiście. Moja subiektywna ocena, najlepszy browar austriacki. No i na pewno też przedstawię wam to wszystko, ten browar Etl, które piwa wam wcześniej nie pokazywałem i tę całą ideę właśnie tego Woidlereia. Bardzo ciężka nazwa, Woidlerei. To generalnie pomysłodawcą tego był browar Etl i właściciel właściwie no browaru Etl, szef Kalei austriackiej. I on taki fajny zestaw właśnie zrobił. No przepiękna grafika jest przepiękna, ale to wam w następnych odcinkach będę przedstawiał. Trzymajcie się zdrowo, pijcie tylko dobre piwa. Jak macie już pić bezalkoholowe, to pijcie przynajmniej jakieś bawarskie piwa <laughs> bezalkoholowe, chociaż nie polecam tego. No. Dobra, cześć, trzymajcie się, cheese, bis gleich.